Cześć, z tej strony Tomek i zapraszam Was na kolejny odcinek Magii Excela. Dzisiaj postaram się odczarować dla Was kilka aspektów związanych z formatowaniem warunkowym, a dokładnie będę chciał odpowiedzieć na następujące pytanie, jakie zadał jeden z uczestników forum. Czy da się zrobić w Excelu coś takiego, że jeśli mam dane, które tutaj mam różne daty, te daty są posortowane, to chciałbym formatować naprzemiennie, czyli mamy pierwszego listopada, potem zobaczcie czwarty, ósmy, dziewiąty i tak dalej. Czy można zrobić coś takiego w Excelu? Oczywiście, jak to jest w Excelu, wszystko można zrobić, a tylko trzeba zastosować kilka trików. I dzisiaj pokażę to, jak zrobić. Więc co zrobimy? Wykorzystamy formułę pomocniczą, to jest najprostsza metoda, ale uwaga, zahaczymy też o tabelę. Dlaczego? Ponieważ w przypadku tabel będzie tu nieco inna sytuacja. No i oczywiście na koniec moje ulubione V B A, czyli jak to zrobić za pomocą makra. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zanim zaczniemy dzisiejszy temat, to tylko taka krótka informacja. Jeżeli chciałbyś pobrać ten plik, to znajduje się on w archiwum spotkań ExcelCoffeeRum, takich cotygodniowych spotkań na żywo ze mną we wtorki o godzinie dziesiątej, a archiwum znajduje się na stronie w w w kropka magia excela kropka p l w zakładce ExcelCoffeeRum, także zapraszam. No to co? Zabieramy się zatem do roboty. Tutaj na wstępie wyodrębniłem trzy arkusze tabelka. Celowo mówię tabelka, nie tabela, bo to będzie tylko zakres. Potem przejdziemy do tabeli, no i tak jak powiedziałem na końcu do kodu V B A. Ale zacznijmy od prostych rzeczy. No właśnie. Jak pokolorować te wiersze dla poszczególnych dat? Tak jak już wspomniałem na wstępie, zrobimy taki numer, że wprowadzimy sobie taką kolumnę, kolumnę pomocniczą, nazwijmy sobie to kolumna pomocnicza. Od razu powiem, dzisiaj nagrywam wszystko na żywo, tak od podstaw, po to, żeby też pokazać, jak podchodzić do rozwiązania problemu. Czasami zauważyłem, kiedy pokazuję już rozwiązanie finalne, to troszeczkę traci się metodę dojścia, a to w tym wypadku jest bardzo istotne. Zobaczycie, że może zdarzyć się tak, że popełnię błędy, ale tak to jest. Kolumna pomocnicza. I co ja tutaj wykorzystam? We wszystkich rozwiązaniach w Excelu starajmy się znaleźć pewną logikę. Tak naprawdę tutaj chodzi tylko i wyłącznie o logikę, o pewne zasady, struktury. Co my tutaj mamy? Skoro mam tutaj daty, to musimy znaleźć taki punkt przełamania, czyli co wykorzystać, żeby oznaczyć, że pewne daty są inne niż następne. I co możemy tutaj zrobić? Zobaczcie, że punktem przełamania jest dla nas, to możemy sobie porównać, czy komórka A dwa jest różna od komórki poprzedniej i wykorzystamy tutaj tą cechę. Czyli co napiszemy? Równa się jeżeli I teraz napiszemy A dwa równa się tutaj A jeden, to będziemy chcieli wpisać wartość. No właśnie. I tutaj jest pierwszy problem. Żeby mieć wartości naprzemienne, to musimy mieć coś, co będzie przyjmowało wartości, e, można powiedzieć, przeciwne. I tutaj najlepiej jest wykorzystać albo jeden, zero, coś takiego, albo prawda i fałsz. Co de facto jest tym samym, ponieważ prawda przyjmuje wartość jeden, a fałsz ma wartość zero. W związku z tym od razu zobaczcie, co zrobię. Zamienię komórkę C jeden, napiszę prawda. No, bo tak ładnie wygląda, mógłbym sobie też napisać jeden, ale napiszę prawda. Hmm? Ok, prawa, no nie. Prawda. No jeszcze nie. Prawda. Teraz dobrze, zamieniło się na duże litery, jest ok. I teraz napiszę równa się, jeżeli A dwa równa się A jeden, to wtedy będę przyjmował wartość z mojej komórki C jeden, a jak nie, to napiszę minus C jeden. Coś takiego zrobię. I napiszemy sobie Enter. I teraz zobaczcie. W tym momencie, jeżeli mam prawdę, to mam jeden i zobaczmy, czy będzie dobrze. Idealnie. Zobaczcie, mam minus jeden, potem mam jedynki, potem minus jeden, jedynka, minus jeden. I o to mi chodziło. Potrzebowałem dodatkowych informacji, żeby je wykorzystać w formatowaniu warunkowym, tak? Zatem teraz przejdziemy do formatowania warunkowego. Formatowanie warunkowe. Wybieramy zarządzaj regułami. Nowa reguła, tutaj przejdziemy sobie, wybieramy użyj formuły. Tak? I teraz zrobimy rzecz następującą. Wykorzystamy funkcję tutaj, wykorzystamy sobie funkcję jeżeli, tak? Czyli ewentualnie możemy zrobić tak, ponieważ już mamy tutaj wartości, to możemy zrobić tak. Jeżeli się równa, czyli jeżeli moja komórka tutaj równa się na przykład jeden, to ja będę wtedy formatował. Ale teraz musimy uważać, ponieważ my będziemy chcieli formatować komórki od A do C, ewentualnie do B, to możemy sobie ukryć. Teraz musimy, klikając F cztery, zostawmy znak dolara tylko przed C, dlatego żeby nie następowało tutaj przesunięcie. Jeżeli napiszemy równa się jeden, to teraz sobie formatujemy, formatuj, wypełnienie, weźmiemy sobie jakiś tam kolorek zielony na przykład, OK, OK. I teraz co?
Sformatujemy sobie, kliknąłem teraz tutaj w dotyczy, teraz kursorem można Shift, Control, strzałka w dół. Zobaczcie, kliknę zastosuj i od razu zobaczcie, tam gdzie są jedynki, wszystko zostało sformatowane. Ok, ale teraz to mi sformatowało tylko te komórki, więc my sobie zrobimy, skasuję to jeszcze raz a, i sobie zaznaczę całość. Stąd dotąd. Zastosuj. Pięknie, czyli mam komórki pięknie sformatowane. Ok. I to jest pierwsze rozwiązanie, zadziałało nam tak. Super. To teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy będziemy pracowali na tabeli. Tak? Tutaj mam tabelę, więc w związku z tym, co ja sobie zrobię, sobie też to skopiuję tutaj w ten sposób. O, no i będę miał nawet wartość tutaj. Tak, dobrze, skopiujemy to sobie. O, ciekawe, zobaczcie, ponieważ skopiowałem tutaj, tutaj tą wartość, funkcję, to tutaj też zostało przeniesione formatowanie warunkowe. OK. Zróbmy tak, że na początku sobie usuniemy, zarządzaj regułami, usuń tą regułę, zastosuj, nie chcemy ją. No dobrze. I teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy zrobię kontrol T. Zamieniam to na tabelę. Pyk. Powstaje argument. Kurczę, co jest grane? Tu jest prawda, tu jest argument. Wszystko wygląda tak samo, a mamy błąd. Dlaczego jest błąd? Dlatego, że nagłówki w tabeli tutaj, nawet jeżeli tu jest napisane prawda, to to nie jest prawda. <laughs> W tym wypadku jest to fałsz. To jest zwykły tekst słowny. Po prostu nagłówki w tabelach przyjmują mm, wartości słowne. I tu już nie zastosujemy tego triku. Co trzeba zrobić? W tym wypadku trzeba by zrobić rzecz następującą. Dodać przed tą formułą równa się jeżeli, tutaj dajmy jeżeli błąd. Jeżeli, jeżeli błąd, to przyjmijmy wartość na przykład jeden. I zobaczcie, pięknie <laughs> zadziałało, tak? Czyli to, co nam zadziałało tutaj na zwykłej tabeli, zadziałało, bo odwołałem się tutaj do komórki C jeden, to tutaj nie mogę tego zrobić. Czyli w tabeli nie mogę się odwołać tutaj do nazwy w nagłówku, muszę zastosować dodatkową tutaj funkcję jeżeli błąd. No i teraz przejdźmy dalej i zobaczycie, co nas czeka. Zrobimy formatowanie warunkowe, dokładnie zrobimy to samo, co w poprzednim przypadku i napiszemy, jeżeli ta komórka, tylko klikamy F cztery, dochodzimy do bezwzględnej C dwa równa się jeden, OK, formatuj, wybieramy sobie zielony kolorek, jest OK, formatujemy sobie, sformatujemy sobie tutaj wszystko w ten sposób, mamy tak i robimy tutaj zastosuj. I mamy OK. Wow, mamy zielony kolor, ale zobaczcie, że pozostały naprzemienne kolory tabeli przestawnej, a myśmy chcieli mieć tylko dwa kolory, tak jak tutaj, czyli na przykład biały bez wypełnienia i kolor zielony. No i o co tutaj chodzi? No dlatego, że tabela ma swoje formatowanie warunkowe, a my wprowadziliśmy dodatkowe. No dobrze, skoro tak jest, no to usuńmy to, te kolory, czyli zaznaczamy sobie tą tabelę, klikamy tutaj i robimy brak wypełnienia. I co się stało? Nic się nie stało. Kolory dalej są, te szare linie. Dlaczego? No tutaj kolejny <laughs> trik związany z tabelą. Otóż te szare tutaj wiersze, które wydaje nam się, że są kolorami, de facto nie są kolorami. Jeżeli chcecie je usunąć, to robimy w ten sposób. Idziemy w wypełnienie, ale najlepiej to tak. Kontrol jedyneczka, przechodzimy do wypełnienia i wybierzemy sobie tutaj deseń. I robimy, wybieramy tutaj ten pierwszy z górnej, czyli pełny. I robimy OK i zobaczcie, nie ma. Okazuje się, że te kolory są deseniami, a nie kolorami. To jest taka delikatna, mała różnica, która robi wielką różnicę. No i dzięki temu udało nam się już uzyskać tego typu formatowanie w tabeli. No i teraz na koniec najciekawsza chyba rzecz, jak to zrobić za pomocą V B A. Hmm. Będziemy to robili w arkuszu V B A. Jeżeli ktoś nie miał do czynienia z V B A, to spoko, nie ma się co martwić, będziecie taki kod mogli sobie skopiować, wrzucić do swojego arkusza i też Wam zadziała. Pokażę Wam, jak to zrobić. Kod znajduje się, jest zapisany tutaj na stronie kodowej tego arkusza V B A. Jak do niego przejść? Prawy przycisk, wyświetl kod i przechodzimy. I teraz tutaj widzimy w edytorze makr arkusz trzy V B A i to jest cały kod formatowania i powiem Wam, jak on działa. Otóż na początku wprowadzam zmienne R, będzie się odnosiło do wiersza, ost ostatnia do ostatniego wiersza w mojej tabeli. Jeszcze wprowadziłem e, taką zmienną kolor jako boolean, czyli taką, która przyjmuje wartość prawda lub też fałsz. Od czego zaczynam? Na początku, teraz, e, żeby wrócić szybko do arkusza, skrót Alt F jedenaście. Co potrzebuję? Ja potrzebuję wiedzieć, no w tym wypadku zaczynam zawsze od wiersza dwa, wykonam taką pętlę. Od dwa do ostatniego wiersza, więc chcę wiedzieć, ile tych wierszy jest. Alt F jedenaście, już teraz wracam tutaj. Ost równa się mi range A jeden, current region rows count. O, ta część tutaj mówi, ona liczy, ile jest wierszy. Tak, żeby wytłumaczyć może, o co chodzi, ten current region odpowiada dokładnie temu samemu, jakbyśmy zrobili kontrol A. Tak, to jest taki zakres, można powiedzieć, przylegających do siebie komórek. I w ten sposób tutaj już wiem, ile ma wierszy. I teraz, jak zaczynamy pracę? Na początku powinienem usunąć formatowanie poprzednie. Mogło być tak, że miałem inne daty. W związku z tym tu jest procedura, która usuwa mi w moim tym zakresie I tutaj też wykorzystuję tą current region. I tu mamy interior pattern równa się X L none, czyli nie ma żadnego tutaj wypełnienia. I teraz przechodzę już do samej procedury, która mi to e, pokoloruje. I tutaj zastosuję pętlę for next. I lecę. Pętla od r równe dwa do ostatniego i robię rzecz następującą. Tutaj wykorzystuję dokładnie tą samą logikę, którą stosowałem w formułach. Robię tak. Jeżeli mi cells R jeden value jest różna od mi cells R minus jeden, czyli jeżeli sprawdzam, jeżeli wartość tej komórki jest różna od komórki w wierszu poprzedzającym, to mówię, że kolor równa się not color. Czyli jeżeli coś było fałszem, to teraz będzie prawdą, jak było prawdą, to będzie fałszem. Zatem i to wprowadzam warunek. Co się dzieje? Kiedy komórka trafi na przykład na ten moment, zamienia, tu zamienia, tu zamienia, tu zamienia, czyli ona w momencie zmiany daty dokonuje zmiany wartości kolor. Jeżeli zmienię tą wartość, to dopisuję kolejną procedurę. I jeżeli kolor równa się true, czyli równa się prawda, wtedy mówię tak. W takim układzie range, czyli zakres od A do R, czyli od kolumny A w danym wierszu do kolumny B w tym samym wierszu, tak? Mam tutaj napisane A. Dlaczego w cudzysłowie? Bo to jest string, to jest tekst. Mamy A and R and potem dwukropek B i R, interior color, color równa się V B green. Tu akurat wykorzystałem zielony. Gdybyście się chcieli pobawić, możecie wprowadzić tu jakiś kolor, jakikolwiek, nawet numer koloru i też to zadziała. Next R. No i teraz zobaczcie, czy to działa. To teraz w jaki sposób takie makro sobie przypisać? Możemy zrobić wstawienie, ilustracje, kształty. O, ja lubię takie generalnie kształty tego typu. Mogę sobie napisać tu formatuj. OK. Teraz klikam prawy przycisk, przypisz makro, wybieram wszystkie, znaczy wybieram ten skoroszyt i tutaj mam arkusz trzy formatowanie. OK. I teraz zobaczmy, czy zadziała. Chwila prawdy. Działa, patrzcie. dziesięć, dziesięć, bach, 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 wszystko mi to ładnie zrobiło. A gdybym sobie teraz zrobił dane, na przykład przesortował od A do Z, tak, mamy jeden, jeden, formatuję. No akurat tak, tak się złożyło, że wszystko jest prawidłowo, ale gdybym na przykład tutaj dodał sobie jakiś tam, nie wiem, więcej tutaj na przykład trzynastek bym dodał, na przykład w ten sposób. Teraz to przeforma zamienimy. Widzicie, czy się zgadza? dziewięć, osiem, cztery, cztery.
O, i teraz dziewiętnaście, trzynaście, dziewięć, osiem, cztery, jeden. Wszystko idealnie formatuje. Na koniec pytanie, jaka jest różnica pomiędzy V B A? Co warto stosować? No, jeśli ktoś zna V B A, to zdecydowanie polecam V B A. Dlaczego? Zobaczcie, że nie mam tutaj żadnych formuł. To mi nie obciąża systemu. Pamiętajmy, że wszelkie formuły, tak jak tutaj, poza tym jeszcze dodatkowo formatowanie warunkowe, które jest, można powiedzieć, kolejną formułą, obciąża program, obciąża nam Excela. To spowoduje, jeżeli byście mieli bardzo, bardzo dużo wierszy, to jest też oczywiście pojęcie względne, bo to zależy od tego, jakie macie formuły w arkuszu, więc ilość tutaj tych danych decyduje o tym, jak szybko nasz arkusz pracuje. Natomiast tutaj, zobaczcie, przy czymś takim to jest po prostu zero informacji, tak? My kolorujemy i tyle, nie ma żadnej formuły, w związku z tym nic nam nie spowalnia. Także zdecydowanie polecam V B A w tym wypadku, ale oczywiście, jeżeli ktoś nie chce się bawić V B A, to tutaj możemy stosować też tą metodę. To tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że znaleźliście dzisiaj coś ciekawego. Oczywiście zapraszam jak w każdy wtorek o godzinie dziesiątej na spotkania na żywo do ExcelCoffeeRum. To takie krótkie spotkania. Jeśli macie ochotę przy kawie, spotykamy się piętnaście, no tam czasami przedłużymy dwadzieścia, dwadzieścia parę minut. Te spotkania służą do temu, żebyście mogli mi zadać pytania. Ja chętnie odpowiadam, nie, nie na wszystkie znam odpowiedź, ale lubię wyzwania, dlatego potem staram się też odpowiadać, jeżeli natrafię na jakieś trudne pytania. A jeżeli macie takie trudne pytania, piszcie do mnie na tomasz małpa magia excela kropka p l. Postaram się też być może nagrać film na ten temat. Jeżeli się podobał ten materiał, będę wdzięczny za lajki, za twój komentarz. Dzięki temu ten film też trafi do większej liczby użytkowników Excela. Także dzięki za dzisiaj i zapraszam na kolejne spotkania. Pozdrawiam, Tomek.